Chciałem powiedzieć kilka słów na temat autyzmu. Autyzm jest y, zaburzeniem rozwojowym, który spotyka dzieci i rzeczywiście dzisiaj widzimy rosnącą epidemię. Ktoś mógłby powiedzieć, że po prostu jesteśmy bardziej świadomi, mamy lepszą diagnostykę i dlatego więcej wykrywamy autyzmu. Jednak myślę, że to nie jest w pełni odpowiedź na to pytanie. Autyzm jest po prostu coraz częstszy i coraz więcej dzieci rodzi się z tym zaburzeniem, czy kiedy rozwijają się, obserwujemy zaburzenie, którego możemy zdefiniować jako autyzm. Ciężko mówić o pierwotnych przyczynach, dlatego że nie ma jednej przyczyny i ciężko też jest mówić o pewnych wydarzeniach przyczynowo-skutkowych, że jedno powoduje drugie. Jednak jeżeli u ludzi z rozpoznaniem autyzmu zaczniemy szukać problemów medycznych, okazuje się, że jest cała lista problemów, które możemy wykryć u, u tych małych pacjentów. I u wielu z nich, kiedy będziemy w stanie leczyć te wykryte problemy medyczne, te rozpoznane dysfunkcje czy zaburzenia, jesteśmy w stanie świetnie wpłynąć na poprawę rozwoju, a więc możemy spowodować, że autyzm będzie przebiegał łagodnie, a u niektórych pacjentów możemy nawet dojść do sytuacji, kiedy pacjent zacznie się rozwijać całkowicie prawidłowo. Więc nie mówimy wprawdzie, że my leczymy autyzm, ale możemy powiedzieć, że leczymy autystyka, czyli osobę chorującą na autyzm, dlatego że to u niego diagnozujemy problemy i te problemy potrafimy adresować. Niewłaściwe jest to, co obserwujemy nie tylko w Polsce, ale na całym świecie, przypinania ludziom z rozpoznaniem autyzmu takiej łaty, że tych ludzi się nie leczy, że kiedy oni e, chorują, to nie należy nic im robić, bo to jest osoba z autyzmem. E, Każdy, mając pewne rozpoznanie, może mieć też inne jednostki chorobowe, więc jeżeli ktoś ma rozpoznanie autyzmu, tak samo, że o, e, normalne jest dla nas, że jeżeli ktoś z rozpoznaniem autyzmu choruje na ząb, to idzie do dentysty, a jeżeli złamie nogę, to trzeba zaopatrzyć go gipsem. Tak samo powinno być dla nas normalne, że możemy rozpoznawać różne schorzenia, różne dysfunkcje organizmu i lekarze, my jako lekarze powinniśmy to wszystko leczyć. Więc jeżeli mamy autyzm jako, rozpo-, jako zaburzenie rozwojowe i jakby zajrzymy głębiej, co tam się dzieje, to co zobaczymy? U części z tych małych pacjentów będziemy mieli zaburzenia funkcji mitochondriów. Mitochondria będą gorzej działały. Możemy to diagnozować i w wielu sytuacjach jesteśmy w stanie wzmacniać funkcję mitochondriów. U chyba zaryzykuję twierdzenie stu procent pacjentów mamy jakieś zaburzenia gastroenterologiczne, czyli zaburzenia tego, co dzieje się szczególnie w naszych jelitach. U większości tych małych pacjentów mamy dysbiozy, czyli mamy dużo złych bakterii, za mało dobrych bakterii w naszym mikrobiomie jelitowym. U niektórych mamy problemy z tak zwanym SIBO, czyli przerostem bakterii w jelicie cienkim. U niektórych mamy grzybice, problemy pasożytnicze, pewne inne problemy, ale prawie każde z tych dzieci wymaga diagnostyki i odpowiedniego leczenia. U wielu z tych dzieci e, mamy pewne zaburzenia metaboliczne związane z polimorfizmem genów. Nie tyle chodzi tutaj o mutacje genetyczne, dlatego że mutacje y, współuczestniczą w, z, z autyzmem tylko w kilku procentach. Z kolei jest tak zwany polimorfizm genów, czyli mamy geny, które działają troszeczkę wolniej albo troszeczkę szybciej i w związku z tym na przykład ktoś potrzebuje więcej danej, wina, danej witaminy, albo szczególną formę tej witaminy, albo pewnego wsparcia i dzisiaj możemy to wszystko diagnozować i możemy to wyrównywać. Na przykład jest taki parametr metylacji, zapotrzebowania na witaminę B dwanaście i kwas foliowy, który nazywa się homocysteina. U bardzo wielu dzieci ten parametr jest powyżej normy, a u wielu dzieci też jest poniżej normy, co jest jeszcze gorsze. I lekarze, my jako lekarze powinniśmy to diagnozować i też to leczyć. To jest jeden z przykładów pewnych zaburzeń metabolicznych. Bardzo wiele dzieci z rozpoznaniem autyzmu ma problemy autoimmunologiczne, ma proces autoimmunologiczny przeciwko neuronom, czyli przeciwko tkance nerwowej. I to również możemy diagnozować i możemy to leczyć. Na przykład terapią są tutaj podawane immunoglobuliny dożylne, które potrafią zatrzymać ten proces autoimmunologiczny, a przez to pozwalać rozwijać się prawidłowo mózgowi temu dziecka. Wiele dzieci ma ukryte często infekcje. Są to przewlekłe choroby wirusowe, ale też choroby odkleszczowe, które w pewnych sytuacjach mogą być chorobami przeniesionymi z matki na dziecko, kiedy matka czasami nie jest świadoma swoich objawów, dlatego że jej układ odpornościowy jest dojrzały, silny i radzi sobie z tą sytuacją. Z kolei układ odpornościowy dziecka, który nie jest jeszcze dojrzały albo jest, bazuje na trochę innym zestawie genów, no może sobie nie poradzić. Więc jest jedna przyczyna to są choroby, które znalazły się w dziecku tą drogą wertykalną z matki na dziecko w życiu płodowym. Drugie oczywiście dziecko może jako, jako niemowlę, dziecko w wczesnym wieku również być zakażone pewną infekcją. I kiedy układ odpornościowy ma pewne defekty, ta infekcja ciągle trwa, powodując stany zapalne i dysregulację bardzo wielu funkcji w organizmie. Więc tak naprawdę powinniśmy badać stany zapalne, powinniśmy badać procesy autoimmunologiczne, ukryte infekcje, szczególnie zaburzenia układu pokarmowego, co dzieje się w naszym jelicie i pewne inne zaburzenia metaboliczne. U wielu dzieci, jeżeli będziemy w stanie wyrównać jeden, drugi, trzeci, czwarty problem, potrafimy, pozwolimy, że, że dzieci zaczną mieć lepsze interakcje, e, lepiej wyrażać swoje emocje, lepsza komunikacja, dzieci zaczną mówić, więc my na co dzień obserwujemy wiele cudów i to jest bardzo wielka nagroda dla lekarza i duża satysfakcja. Ale chcę o tym specjalnie mówić bardzo wyraźnie, że jak nie leczymy autyzmu, to leczymy autystyka, leczymy osobę dotkniętą tym problemem. I uważam, że to jest etyczne wyzwanie dla, dla nas lekarzy. Nisko funkcjonujący autyzm może źle się skończyć. Wiemy, że ci ludzie często nie dożywają czterdziestego roku życia, umierają przedwcześnie, jest bardzo wiele, wielu przyczyn, ale mogą być to takie przyczyny jak samobójstwo, choroba onkologiczna, czyli rak we wczesnym, wczesnym wieku, czy silny atak padaczkowy, który może zagrażać życiu. I jeżeli jako lekarz e, myślę sobie o tym, że mój pacjent będzie żył krótko i może umrzeć na tego typu schorzenia, moją etyczną powinnością jest szukanie rozwiązań. Może nie do końca będę znał wszystkie przyczy-, przyczynowo-skutkowe powiązania, od czego się to zaczęło, co było pierwsze, drugie i tak dalej. Ale kiedy jestem w stanie zdiagnozować listę problemów, do każdego punktu zdiagnozowanej dysfunkcji jestem w stanie przyporządkować odpowiednią terapię albo szukać innych rozwiązań wśród innych kolegów specjalistów i jesteśmy w stanie pomóc osobom dotkniętym autyzmem. U niektórym częściowo, ale wierzę, że też znajdą się osoby, u których ta pomoc będzie absolutnie fenomenalna i możemy po, po, pozwolić im wrócić do normalnego życia. Mówiąc te rzeczy, tak naprawdę chyba jeszcze jest jedna, jedna, jedna rzecz, którą musimy dotknąć. E, przygotowywania się do ciąży, dlatego że jest bardzo wielka rola kobiety, tej przyszłej matki, dlatego że kobieta przekazuje dziecku nie tylko jedną drugą swojego D N A, ale przekazuje wszystkie mitochondria są od matki, przekazuje cały mikrobiom jelitowy, który tak jest kluczowy dla immunologii, Mówi, mówię o tym bardzo często. Jeżeli kobieta ma w sobie toksyny, to niestety te toksyny znajdą się również w ciele, w ciele dziecka, które jest o wiele delikatniejsze i może sobie nie radzić z tym nagromadzeniem toksyn. I mamy też bardzo wiele infekcji, które mogą przechodzić przez, przez łożysko. Wspomniane tutaj też choroby odkleszczowe jest, są jednym z tych niedocenianych czy nierozpoznanych problemów. Więc jeżeli przygotowujesz się do, do ciąży, szczególnie jeżeli w Twojej rodzinie może były pewne problemy z autyzmem, czy y, cykl problemów z zachodzeniem w ciążę, czy masz jakieś inne dolegliwości, które nie są do końca rozpoznane, może to nie są poważne rzeczy. Moim zdaniem dobrze sięgnąć po odpowiednią diagnostykę i te wszystkie punkty gdzieś sprawdzić i przygotować. Ja wierzę, że epidemia autyzmu jest do odwrócenia. Ja wierzę, że im, im bardziej będziemy świadomi chorób przewlekłych i będziemy rozumieli pewne rzeczy, będziemy w stanie też to adresować i to kolejne pokolenie będzie mogło cieszyć się naprawdę dobrym zdrowiem. Dzisiaj jest takie powiedzenie, Kanarki w kopalni. Nie wiem, czy je słyszeliście. W dawnych czasach, kiedy górnicy schodzili głęboko i ich życie było zagrożone przez gazy kopalniane, które mogły je zabić, zabierali ze sobą klatkę z małymi żółtymi ptaszkami, z kanarkami, które były bardzo delikatne. I górnik, który widział, że ptak umiera, był silniejszy, miał w stanie siłę biec, uciec i uratować swoje, swoje życie. I dzięki śmierci tych kanarków wielu ludzi mogło przeżyć. Wydaje mi się, że dzisiaj ten obraz, ta metafora bardzo dobrze pasuje do autyzmu, że te dzieci, które są dotknięte autyzmem, są troszeczkę jak klatki, jak kanarki w klatce naszej cywilizacji. One cierpią z powodu pewnych problemów, którymi wszyscy jesteśmy dotknięci. Te problemy, jak zniszczone mitochondria, mikrobiom, toksyny, infekcje, dotyczą wszystkich nas coraz bardziej, populacyjnie jako nasza cywilizacja. Tylko nam się wydaje, że my sobie radzimy, może mamy mniej zaawansowane objawy, może ich nie mamy, ale są to zagadnienia, które będą chciały zabrać nam zdrowie, okraść nas ze zdrowia i skrócić nam życie. Te dzieci chorują dzisiaj już tutaj i my to widzimy, ale one jakby sygnalizują, że coś złego dzieje się w ogóle z całą populacją, z nami wszystkimi. Więc um, taka szczególna uwaga zwrócona na autyzm, myślę, że będzie też uwagą, która generalnie będzie zwrócona na zdrowie całej populacji.